Przechodzimy do punktu 11. Punkt 11 jest to podjęcie uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Oświaty, Sportu, Kultury, Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji oraz Rodziny, Zdrowia, Promocji Miasta i Współpracy ze Społecznościami Lokalnymi Rady Miasta Bielsk Podlaski. Otwieram dyskusję. Do dyskusji zgłosił się pan wiceprzewodniczący Krzysztof Grygoruk. Udzielam głosu.
Dziękuję bardzo, panie <clears throat> przewodniczący. Chciałbym zgłosić kandydaturę pana Pawła Bierżyna na to stanowisko, argumentując to tym, iż pan Paweł Bierzyn przedziałał całą kadencję w tej też komisji. Jak wszyscy wiemy, też jest twarzą i działaczem bielskiego sportu. Co do promocji, nie trzeba też o tym mówić, bo każdy wyjazd naszych grup młodzieżowych, gdzie pan Paweł też działa, wiąże się z szeroko pojętym tematem promocji. Oświata, współpracuje z wieloma dziećmi na naszym MOSiR-ze. Wydaje mi się, że to jest bardzo kompetentna osoba do tej funkcji. Dziękuję bardzo.
Czy pan radny Paweł Bierzyn wyraża zgodę? Dziękuję. A ja pozwolę sobie zgłosić inną kandydaturę na przewodniczącego Komisji Oświaty. Zgłaszam osobę pani radnej Eugenii Kruk, która w poprzedniej kadencji też była przewodniczącą tej komisji i myślę, że pokazała pełen profesjonalizm w przygotowaniu się do komisji, w prowadzeniu komisji i w rozwiązywaniu problemów, które się tam pojawiły. Czy pani radna Eugenia Kruk wyraża zgodę? Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś inne propozycje? Nie widzę chętnych, w związku z czym zamykam dyskusję, ale chyba muszę ogłosić króciutką przerwę, żeby przygotować odpowiedni wniosek do głosowania, ponieważ są dwie kandydatury. Także 5 minut przerwy. Miasta i współpracy ze społecznościami lokalnymi Rady Miasta Bielsk Podlaski.
Zanim przejdziemy do punktu drugiego, pan burmistrz poprosił mnie o udzielenie mu głosu, bo będzie musiał nas opuścić, także.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że zostały zgłoszone dwie kandydatury, dwie osoby wyraziły zgodę, głosowanie będzie wyglądało w sposób następujący, że będziecie Państwo mieli dwa nazwiska i osobę, którą uważacie, że powinna zostać przewodniczącym tej komisji, naciskamy na jej imię i nazwisko. Macie Państwo tylko jeden głos w tej kwestii. Także czy są jakieś wątpliwości co do sposobu głosowania? To proszę się zgłosić do dyskusji. Do dyskusji zgłosił się pan radny Emil Falkowski. Udzielam głosu.
Chciałbym dopytać, bo jeżeli jest wariantowy wybór, czyli mamy dwóch kandydatów, wcześniej mieliśmy na poprzedniej sesji głosowanie na przewodniczącego i wiceprzewodniczących i w komisji skrutacyjnej uczestniczyłem i była możliwość głosowania na dwóch kandydatów, bo co najmniej jeden kandydat musi uzyskać większą liczbę głosów. Taki był zapis. Czy coś tutaj się zmieniło, czy to jest z innego punktu? Bo tak jak obserwowałem w innych samorządach, to jest głosowanie w ten sposób rozwiązane, że jest nazwisko i imię kandydata, jest za, przeciw, wstrzymuje się. Nazwisko za, przeciw, wstrzymuje się. I jest wariantowy, wybieramy spośród dwóch. Także chciałbym to wyjaśnić. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję panu radnemu za zadane pytanie. Bardzo prosiłbym panią sekretarz lub panią mecenas o ustosunkowanie się do tego zapytania. No ja nie widzę zgłoszenia. Do dyskusji zgłosiła się pani sekretarz Jolanta Mierzwińska. Udzielam głosu.
Szanowni Państwo radni, w statucie miasta mamy taki zapis w paragrafie 78 ustęp 2, który stanowi, że w przypadku głosowania, którego celem jest wybór jednego z wielu zgłoszonych wariantów, uważa się za wybrany ten wariant, na który oddano liczbę głosów za większą od liczby głosów oddanych osobno na każdy z wariantów. Radny, głosując za wyborem jednego z wielu wariantów, ma tylko jeden głos za. Tak stanowi nasz statut. W tym przypadku możemy postąpić dwojako. Wydawało nam się, że wyborem tutaj jest, znaczy podjęcie decyzji jest za wyborem jednego z kandydatów na członków, na przewodniczącego Komisji Oświaty. Natomiast możemy też zastosować głosowanie zwykłe, zwykłą większością głosów, kiedy będziecie Państwo mieli możliwość zagłosowania za, przeciw lub wstrzymuje się. Wtedy panie z obsługi wprowadzą dwa wnioski do głosowania przez Państwa. Wybór należy tutaj do Rady Miasta. Zwykle bywało tak, że jeżeli wybieraliśmy przewodniczącego komisji, to jest to wybór jednego z wielu wariantów. Także decyzja należy do Państwa. Dziękuję.
Dziękuję pani sekretarz. Czy ktoś z państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos?
Wyjaśnienie jest satysfakcjonujące? Okej, dobrze. W związku z czym zamykam dyskusję w przedmiotowym punkcie i ogłaszam głosowanie w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Oświaty. Macie Państwo wybór pomiędzy dwiema osobami. Ta osoba, którą chcielibyście, żeby została przewodniczącym, naciskamy na jej imię i nazwisko. W głosowaniu wzięło udział 19 radnych. Pan Paweł Bierżyn uzyskał głosów 9, pani Eugenia Kruk uzyskała głosów 10. W związku z czym liczba 10 jest większa od liczby 9, więc przeczytam treść uchwały w sprawie wyboru przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji oraz Rodziny, Promocji Miasta i Współpracy ze Społecznościami Lokalnymi Rady Miasta Bielsk Podlaski na podstawie artykułu 21 ust. 1 ustawy z 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu 25 ust. 3 uchwały Rady Miasta Bielsk Podlaski nr 46 /303/14 z 24 czerwca 2014 roku w sprawie uchwalenia Statutu Miasta Bielsk Podlaski Rada Miasta uchwala co następuje. Paragraf 1. Na przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Rekreacji oraz Rodziny, Zdrowia, Promocji Miasta i Współpracy ze Społecznościami Lokalnymi Rady Miasta Bielsk Podlaski wybiera się radną Eugenię Kruk. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Ja tylko tak dopytam, głosować już tej uchwały o takiej treści przeczytanej trzeba. W związku z czym teraz, szanownych Państwa radnych, proszę o głosowanie uchwały przeczytanej przeze mnie wersji. Ale to nie to. Uchwałę. A więc ogłaszam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za, proszę o naciśnięcie przycisku za i podniesienie ręki. Kto jest przeciw, proszę o przyciśnięcie przycisku przeciw i podniesienie ręki. I kto jest... No właśnie, a u mnie nie ma głosowania. O, jest, dobrze. Dobrze. W głosowaniu wzięło udział 19 radnych, za 19 osób, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Niniejszym informuję, że uchwała została podjęta. Pani radna Eugenia Kruk została przewodniczącą Komisji Oświaty. Serdecznie gratuluję.